Hej, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Prison Architect i poprawiłem troszeczkę to więzienie już i zaczynamy tak, tak naprawdę od zera. Poprzedni odcinek był, e, był failem, poprawiłem tutaj różne rzeczy. Zaczynamy od razu od muru. E, wziąłem już sobie dotację, poprawiłem oczywiście najważniejszą rzecz, czyli, e, czyli, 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 mm, no wiecie co poprawiłem, kurde, przecież ja wam chyba nie muszę mówić. Okej, i teraz nie wiem jak zrobić, żeby drzwi były na środku. Okej, powiedzmy, że tak będą. Cele poprawiłem, są teraz o wiele większe. Od razu zaczynamy od muru, czyli, czyli najważniejszej rzeczy, żeby mi po prostu więźniowie za szybko nie spierdzielili tutaj. O, widzicie, budują ładny ceglany, e, ceglany mur. Weźmiemy za chwilę może jakieś drzwi. Aha, brama drogowa. Hmm. Drzwi zdalnie sterowane, drzwi więzienne szerokie. Z-, za chwilę to wszystko ogarniemy. Tylko wiecie, na spokojnie jeszcze budynek, budynek biura musimy zrobić. A zrobimy po prostu dwa budynki biu-, biura. Tutaj jakiś pokój. Tutaj też pokój. Jedne izolatki. O, chwila. Czy tak to będę mógł zrobić? Mam nadzieję, że tak. Nie, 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 ja nie chcę tego tak robić. Ja chcę to troszkę inaczej. Okej. Pyk. W końcu to mają być izolatki, a nie jakieś apartamenty. Oczywiście fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę pod tym filmem. Wtedy wiem, że on wam się bardzo, bardzo podoba. Po, po, no jest wejście, halo. No przecież postawiłem tutaj. Mm. A co ja postawiłem? Co ja postawiłem? Czy ja postawiłem płot? Sprzedaj. Okej, to było dziwne. Chwila, czy ktoś zamontuje te drzwi? Bo wydaje mi się, że tam mam... Mm, postawiłem drzwi i chciałbym, żeby one były po prostu zamontowane. Uwaga. Tu chcę drzwi. A. A tu są po prostu okna. What? O co chodzi? Eee, możecie to usunąć? Przepraszam. I znowu jakiś fail dziwny jest. Nie wiem dlaczego. Duże drzwi. Duże więzienne drzwi. No ja potrzebuję dużych więziennych drzwi. Chciałbym, żebyście to zrobili. Tutaj będą no, też duże więzienne drzwi. Pyk. Okej. I co? I nadal jest, że pomieszczenie jest nie takie, jakie powinno? Aha. E, dlaczego to... Czekajcie, wyrzuć, wyrzuć, zdemontuj. Zdemontuj. Dlaczego nie mogę? Kurde. No i tu są pomieszczenia. Normalnie wykryło pomieszczenie, a tutaj ty nie chce wykryć mi pomieszczenia. Zdemontuj.
Okej, zobaczymy, co teraz się stanie. E, zatrzymajmy to. Mm, I tutaj tak, pokoje. Pokoje, pokoje będzie tak. Spacerniak nie, magazyn. Tu miało być e, pokój rozrywki. Okej, i prysznice. Dobra. Pyk. Prysznice, brak prysznic. No dobra. Jeden prysznic mogę postawić, jak tak bardzo chcecie, panowie. Okej. Dobra, na razie tyle. Później się zajmiemy resztą. Mhm, to musi być tu. Bo chyba pod tym... Czy pod tym mogę? A, mogę pod tym, okej. Wow. Okej, spoko. No, czyli to tak powinno być, a nie ja w poprzednim więzieniu jakoś to inaczej zrobiłem gorzej. Ale dziwne, że tutaj mi nie wykrywa tego pomieszczenia w ogóle. Jako, że cela to ma być. Że to mają być cele, o. Hmm, nie rozumiem. Ale za chwilę się dowiemy, o co tu chodzi. Drzwi pancerne, drzwi więzienne, drzwi fajowe, drzwi odlotowe. I co? I panowie nie będziecie tego budowali, czy będziecie budowali? Zobaczymy. Zobaczymy za chwilę. O co tutaj, kurde, chodzi? Czemu moje więzienie nie chce, nie chce działać tak, jak powinno? Okej. Ale dziwne, że tu mogę też wstawiać różne rzeczy. Dobra, te drzwi mają być... O, dobra, prysznice zamontowane. Spoko. Wiem, tutaj gdzieś będzie stało, e, stały nasze będą rzeczy. A jakie rzeczy się pewnie spytacie? Chodzi oczywiście o... O, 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 o. Każdy wie, o co chodzi, także nie wiem, po co ja mam to mówić. Generator i to do wody. Hmm. Ale what? A mogę tu na przykład dać, że to ma być cela, bez problemu. Cela. Um, przepra- przepraszam, o co tu chodzi? Halo? Zablokowane. What? Jednostki w drodze. Dobra, zobaczymy, czy jednostki będą w drodze, czy nie w drodze. Bo na razie to dziwnie wygląda. Zbudowałem pomieszczenie, a ono nadal, nadal nie działa. No zobaczcie, o co tu chodzi. Ja pierdzielę, to jest posrane. Ale dobra, oni co... Aha, oni coś tam robią. Tylko mi, panowie, chodzi o to, żebyście tu budowali. Tu.
Zawiera coś tam. No co, i nic nie będziesz robił? Ale typy. Okej. Tu mamy fundamenty, jasne. Dobra, a jeżeli sobie po prostu położę ceglany mur. Czemu nie mogę tu? Um. Hmm, wymagane wejście. Ale jest tu... Dobra, zro- o, zrobię... Przecież to mogą być zwykłe drzwi, ale jestem debilem. Mogą być zwykłe drzwi. Proszę, macie drzwi. Zamontujcie je. Ktokolwiek mogę, może zamontować te drzwi. I... I co? O! I czemu tu jest dużo kamieni? Okej, dobra, wy sobie weźcie te śmieci. Jasne, zdaję sobie z tego sprawę, co tu się wyprawia chyba. Mi teraz potrzebujemy tak, ceglanego muru. Porąbane. Nadal, nadal nie rozumiem, o co tu, co tu się w ogóle stało. E, tak i... Tak, tak. Będzie dobrze, będzie dobrze, musi być dobrze. Dobra. I zobaczymy, czy to zadziała. W ogóle, what? Wystarczyło drzwi postawić i się nagle tamte ściany wykasowały, chociaż widziałem, jak je budowali, nie? To jest porąbane. Dobra, weźmiemy im tylko na razie cele zbudujemy. Jakąś szybko kuchnię. Okej. Mm, drzwi więzienne. Dobra. No, ośmiu więźniów na razie starczy. Mówię, na razie chcę małą mapkę sobie ogarnąć. Bez, bez stresu, bez problemów. Dobra, tu będą piękne cele. Mam nadzieję, że teraz już nie będzie problemu. E, cela jest jakaś tam. Za mała, za duża, nie wiem, obojętnie co. Dobra. Pięknie, wy się będziecie tutaj bawili. Ok. A ja się zajmę za chwilę generatorem służby. Dobra, weźcie troszeczkę, żeby było szybciej. E, tutaj będzie stał generator. A tu pompa wodna, tak jak już postanowiłem ostatnio. I kondensatory musimy... Z-, zrobimy trzy, bo będzie dużo różnych rzeczy potrzebne. Tutaj oczywiście damy mm, drzwi personelu. O, będą tak stały sobie te drzwi. Fajnie, za, za chwilę zatrudnimy sobie czterech strażników, e, naczelnika jakiegoś. Okej, i wtedy, i teraz powinno być wszystko spoko. Dobra, aha, nie zrobiłem właśnie, nie zaplanowałem kuchni.
Hmm. Dobra, dobra, dobra. Ja wtedy miałem jakąś zaplanowaną tą kuchnię. Kuchnio, kuchnio-jadalnia. Zrobimy coś takiego. Nie, chwila, dobrze? Nie, no właśnie. Wiedziałem, że coś jest nie tak. Teraz już wiem co. Pyk. I tutaj będzie kuchnia. Okej. Dobra, niech będzie. Generatory zrobione. Jeszcze nie. Wody nie macie jeszcze, panowie, bo wam niepotrzebna. Pokoje, okej, robimy cele. Pyk. Co jest? Zamknięte. To nie jest pomieszczenie zamknięte? A, dobra, jest cela, bo drzwi dopiero montują. Spoko. A, bo tutaj nic nie ma jeszcze. Hi. Oki. Okej, wy się nimi zajmijcie. O, już prowadzą ich do celi. Fajnie, budują cele i od razu prowadzą ludzi. Przyjemnie. Hm. Nie ma tak budować cele i od razu, wiecie. Eee, na bieżąco wprowadzać ludzi do nich. Dobra. Powpuszczajcie. Coś się dzieje dziwnego? Nie. Wszystko jest w najlepszym porządku chyba. Dobra. Mm. Materiał, inżynieria. Okej. Kable. Dobra. Pyk. Pyk. Połączymy to z tym. Tutaj zrobimy rozgałęzienie. Tutaj będzie jedno szło z kablami. Um, tutaj będzie szło. Będą szły drugie kable. Chwila. O, żebyśmy tak ładnie na wprost to mieli. I na razie starczy. <laughs> Na razie nie potrzebujemy, potrzebujemy więcej prądu w ogóle. Dobra, dziesięć tysięcy. Więźniowie już są, nie mają wody, ale woda im nie jest kompletnie do niczego przecież potrzebna. Tak mi się wydaje. Po co, po co więźniowi woda? Okej, dobra. I co? Mamy przepięknie wszystko zrobione. Jest ośmiu więźniów na dwanaście. Cel. Yy, Okej, dobra, oni chyba robią te kable, tak mi się wydaje. Robicie kable? Nie, nie robią jeszcze kabli, bo robią kuchnię. Aha. Dobra, dobra, dobra. Obiekty. Hmm, duże okno, bez przesady. Drzwi. Tu będą drzwi zrobione. I wy będziecie też mieli, powiedzmy, drzwi do kuchni, żeby nie było żadnych problemów. Okej, e, trzeba zrobić także miejsce na magazyn, bo te rzeczy, te rzeczy będą tutaj sobie leżały, a tego nie chcemy oczywiście. Okej, biuro. Mm, biuro, biuro, biuro. Pyk, jedno biuro, drugie biuro, obiekty. I to jest tak, krzesło, biurko <laughs> i szafka na dokumenty. What? O dobra, tak. Tutaj będzie inaczej, żeby nie było, że takie same biura będą.
Okej. Dobra, możecie sobie wbijać. Tutaj mamy już prąd. Nie ma tylko wody. Wodę musimy podłączyć zaraz. Wow, tyle rzeczy naraz trzeba ogarniać po twoim więzieniu. Okej, to musi iść tak. O, mhm. Powiedzmy, woda będzie szła tak. I później małymi rurami. Nie, jeszcze dużą rurą. Okej. I tu później będzie szło. Wow, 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 wow. Tak. Dobra, może to nie jest najlepiej rozwiązane logicznie, ale przynajmniej będzie działało. A hajsu... Aha, hajsu nie mamy. Prawie. Okej. Dobra, duża rura. Nie, sorry, tu ma być mała rura. Okej. Ładnie będzie doprowadzone. No. I za chwilę puścimy jakąś tutaj jeszcze rurę, żeby to wszystko ładnie płynęło. Eee, co się dzieje? Aha. Oni sprzątają. Ale przecież te po... jednostki w drodze, te pomieszczenia, no właśnie, one powinny już być zrobione. Okej, widzę, że są. A ja nie mam cel. Ja nie mam wystarczającej ilości cel. Na razie. Prysznice, pokój rozrywki. <laughs> W pokoju rozrywki jest coś? Dobra, stół bilardowy damy. Albo dwa. O, na bogato. Ławka, wow. Ale rarytasy dla tych więźniów. I coś mogę jeszcze im dać? Kosz na siebie, brama, wykrywacz metalu. No wykrywacz metalu to chyba będzie dobre, dobra rozrywka dla nich, tak mi się wydaje. Telewizor. Budka z telefonu, wysokiego poziomu szczęścia. Dobra. Okej, będziecie mieli jeden telewizor i wy drugi. Ławka do ćwiczeń. Dobra. Okej, dwie tutaj. Na razie starczy. Wiecie, nie mam tu za dużo kasy też, także nie ma co szaleć. Jak to się mówi. Kuchnia. Kuchnia. A tu będzie stołówka. Aha, bo oni jeszcze budują. Spoko. Yy, kuchenka, lodówka i zlewozmywak. Mhm. Będą dwa. Dw- kuchenek musi być naprawdę dużo. Kosz na... Aha, już, już uciekacie. Kurwa, no. Serio, panowie? Serio? Dobra, ogrodzenie tylko na zewnątrz. Mm, drzwi więzienne. Drzwi więzienne te o. Tutaj będą. Pyk. I one zawsze będą, muszą być.
Nieprzytomny, nieprzytomny. Czemu wy chcecie uciekać? Co się dzieje? Czemu oni nie mogą zbudować tutaj nic? What? Rury mi zbudujcie, halo. A, tu jest, gościu leży. Ja pierdzielę. Już się zaczyna robić dzicz w tym więzieniu. Ach, jak przyjemnie. Dobra. Mm. Izolatki. A to są, mogę, że to są izolatki już zaznaczyć? Co, pomieszczenie nie jest? Nie, jest zamknięte, okej. No. Małe, małe izolateczki, a nie izolatki. Okej, magazyn. Tu powinien być magazyn. Obiekty. Yy, drzwi zrobimy tu. Ok. I za chwilę damy, że to jest magazyn. Tutaj na razie jest lipa. Potrzebne wejście. No tu jest wejście zrobione. Jednostki w drodze. A kto jest w drodze? Ej, nie... Myślałem, że... Gdzie są ci budowlańcy wszyscy? O, są już w izolatkach. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Same, same profity na razie. O, niosą te kuchenki. Lajcik. O, i, i mamy tutaj zbudowane, co mnie bardzo cieszy. I to będzie um, stołówka. Gigantyczna stołówa. Lada z posiłkami. Wow, dużo, dużo roboty nas czeka. Czekajcie, stół. Mhm. Okej. Dobra, czekajcie, najpierw muszę... Czy wszystko starczy? A, bez problemu. Dobra, i lada z posiłkami jakaś. Stół. Idealne połączenie ze stołem. Co? Stół, idealne połączenie ze stołem? O co chodzi? Lada z posiłkami. Dobra, damy coś takiego w tej chwili. I zobaczymy, jak to będzie wkrótce. Na razie się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Już wreszcie zacząłem normalnie grać. E, jasne, jest jeszcze mnóstwo rzeczy do roboty, biura, e, tutaj jest coś do zrobienia, kolejny blok musimy wybudować, także to nie jest takie wcale wszystko łatwe. Dobra, zaczniemy drugi blok budować, bo się nam na pewno przyda. Ale zobaczymy, jak to, mm, jak to będzie. Tutaj coś zrobimy, żeby też budowali, bo to jest spacerniak. Tutaj nie pamiętam, co to miało być, ale za chwilę zobaczymy. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć i do zobaczenia w kolejnym odcinku Prison Architect, gdzie Flothar buduje różne więzienia. Pa, pa!